Dzień dobry, dzień dobry. To jest piątek, 22 stycznia, kochani. To jest kolejny, ostatni w tym tygodniu odcinek Dobroranków. Nadal poruszamy się wśród akcesoriów muzycznych, ale przedmiotem naszych rozważań jest słowo. A dzisiejsze słowo podarowała nam pani Krystyna i cytuję ona w swoim liście Dantego. Nadzieja przychodzi do człowieka wraz z drugim człowiekiem. Piękne słowa na zakończenie tygodnia. Nie sam, ale dwóch, dwoje, czyli wyjście z samotności. Otrzymujemy szansę przekroczenia własnego ja, gdzie dwóch albo trzech. Imię moje, pamiętacie ten cytat z Ewangelii. O to chodzi. Symboliczna scena na drodze do Emaus, gdzie obok dwóch pojawia się trzeci. To zresztą zostało wykorzystane potem przez Eliota w poemacie Ziemia Jałowa. Kiedy idę, widzę tylko nas dwoje, ale mam wrażenie, jakby szedł jeszcze ktoś trzeci. To jest zapis autentycznej rozmowy z pamiętników Amundsena, kiedy zdobywali biegun południowy i na zakończenie wyprawy już jeden z podróżników mówi: szefie, miałem wrażenie, że cały czas obok nas szedł ktoś inny. Obecność, relacja, drugi. Emily Dickinson w swoich niesamowitych wierszach pisała o tym, taki wiersz jest: jam nikim, a tyś kim jest? Czyś nikim też? To już nas dwoje aż, nic nie mów, mówią już o nas, wiesz? W tym wierszu znika ja. W momencie, w którym pojawia się drugi człowiek, znika ja, a pojawia się my. O tym mówi Emily Dickinson, a może nawet jeszcze coś innego, jakaś nowa kategoria jmy. JMY, i my. Tę kategorię wymyślił, zapisał po raz pierwszy, przynajmniej tam znalazłem w książce Jonathana Rossa, w książce pod tytułem Dobrze nastrojone miasto i opisał pierwotne wspólnoty. Zanim ludzie zaczęli mieszkać w miastach, byli właśnie taką wspólnotą wędrowników, koczowników, która nazywała się i my, czyli ani ja, ani my, ale my. Coś wspólnego. To jest niesamowite odkrycie, bo to jest to, o czym mówi dzisiejszy cytat. Nadzieja przychodzi do człowieka wraz z drugim człowiekiem, czyli już nie jestem sam. Wielki filozof francuski Levinas zbudował na tym całą filozofię. Pociągnął to dalej potem nasz Józef Tischner, filozofia dramatu, bo co to jest dramat? Dramat to jest zapis relacji między jednostkami, a relacja to jest dialog, to jest możliwość porozumienia, czyli kontaktu.
Relacja i kontakt. Thoreau, amerykański podróżnik i pisarz w XIX wieku, kiedy wylądował gdzieś na olbrzymim pustkowiu, zapisał na koniec tej refleksji z wędrówki trzy słowa: kontakt, kontakt, kontakt. Był sam i była natura, a jednak kontakt, a jednak relacja, a jednak drugi człowiek jest najważniejszy. I ta nadzieja, która wypływa z tej relacji, to jest najważniejsze. Więc bądźmy w ten piątek, może przez cały weekend, takimi opiekunami relacji. Może zawsze starajmy się być takimi opiekunami relacji. Opiekować się. Trud opiekuńczy to jest trud ogrodnika. I już na koniec tego dzisiejszego Dobroranka Saint-Exupéry, który w liście, który zostawił przed lotem w ostatnią, jak się okazało, trasę, został strącony nad morzem, napisał do przyjaciół: urodziłem się, aby być ogrodnikiem. Niesamowite słowa. Bądźmy ogrodnikami relacji w piątek i przez cały weekend. Najlepszego dnia.